Cześć, witajcie na moim pierwszym odcinku na kanale, właściwie pierwszym odcinku z głosem. I dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak zbudować reaktor z moda Extreme Reactors. Pierwsze, no potrzebujemy do tego kilku rzeczy. Takie jak reactor casing, to jest jego crafting. Ten bloczek o bardzo długiej, dziwnej nazwie, <laughs> której w sumie za bardzo nie potrafię wymawiać, <laughs> ale tutaj jest jego crafting. Reactor controller, reactor fuel rod, reactor control rod, no i dwa reaktor access porty. No i zaczniemy od pierwszego podstawowego reaktora 3 na 3 na 3. Jest to najmniejszy reaktor, jaki możemy stworzyć w tym modzie. No jak się taki reaktor buduje? Pierwszy trzeba dać ta reaktor casing na dół. Tu najlepiej z przodu, najlepiej to będzie wyglądać. Reaktor controller. Po bokach reaktor access porty. Z tyłu ten blok czerwony. <laughs> Obtoczyć to reaktor casingami. W środku reaktor fuel rod i na reaktor fuel rodzie reaktor control rod. No i tutaj dajemy te reaktor, ojecie, reaktor casingi. No i nasz reaktor się tworzy. Znaczy, no tworzy, formuje. Ale taki reaktor, no niestety nie działa. A więc, ojacie, lag. Do zasilenia jego potrzebujemy uranium. Oczywiście z byle jakiego moda, bo jest to obojętne, ponieważ ten z moda Immersive Engineering. Jak widzicie, tutaj mamy tutaj dwa te reaktor access porty. Jeden reaktor access port zawsze musi być ustawiony na outlet mode. No i teraz tutaj dajemy sobie to uranium. Trochę oczywiście zużywa tego uranium. Klikamy Activate Reactor i mamy tutaj informacje takie jak, że temperatura rdzenia wynosi 870 stopni, prąd, znaczy produkcja prądu wynosi 265 RF-ów per tick, jeszcze jakieś inne rzeczy. No jak widać tutaj zasila się nasz Leadstone Fluxduct, a więc reaktor działa. A tutaj, bo ogólnie ten reaktor, ten dziwny bloczek służy do transportowania energii, w sensie jakby wydalania energii z reaktora. Ale załóżmy, że komuś taki reaktor nie wystarczył, na przykład dużą fabrykę. No nie jest to nie jest największy reaktor, jaki można stworzyć w tej modyfikacji. Można na przykład tworzyć reaktory takie jak ten, czyli no nie wiem, chociażby tyle na tyle.
Ale zasada jest ta sama, po prostu reaktor potrzebuje reaktor control roda, dwóch reaktor access portów, jednego na outlet modzie. Później musi być obtoczony tymi bloczkami. Oczywiście tego bloku nie musi mieć, ale no jakby po co budować reaktor bez tego bloku, skoro tylko dzięki niemu możemy jakby wydostać energię z tego reaktora, co nie? I tutaj przykładowo dajemy sobie rdzeń na załóżmy 4 kratki, no i to jest ważne, żeby ten reaktor control rod był zawsze na rdzeniu jakby, no. I teraz budujemy to tak, budujemy to jakby do końca. Oczywiście ja używam moda Better Builders One, dlatego żeby po prostu było szybciej. Rozumiecie? No i taki reaktor nam teraz działa. Wkładamy do niego uranium. <laughs> I oczywiście on więcej tego uranium będzie zużywać. Klikamy Activate Reactor i on się tutaj nam, jak widzicie, ten już nie produkuje 255 RF per tick, tylko 600, 700, a nawet tam do 1000. Ale taki sam reaktor nie jest najładniejszy. A więc możemy skraftować sobie takie coś jak reaktor glass i zamienić te wszystkie bloki, które są dookoła, na szkiełko, przez to będziemy mogli po prostu widzieć nasze rdzenie reaktora, jak się tam napełnia, jak się zbiera osad tam i różne rzeczy. W sumie no, ja nie wiem, bo się na tym nie znam. <laughs> To ja zrobię cięcie i pokażę wam, jak ten reaktor będzie wyglądać pod koniec, ok? Ogólnie reaktor wygląda tak, no ponieważ tutaj coś się zepsuło i nie mogłem bloków postawić, a teraz w sumie już mogę, ale no nieważne, nie będę tych bloków stawiać. No i tak wygląda po prostu reaktor z szkłem, no i według mnie wygląda on po prostu ładniej. No ale to nie ma znaczenia, co nie? Oczywiście w reaktorze nie musimy stawiać tylko jednego rdzenia, tak jak tutaj. Możemy postawić kilka tych takich naszych reaktor fuel rodów. Wtedy po prostu reaktor będzie produkował więcej energii i będzie wydajniejszy, co nie? Według mnie jednym z wydajniejszych ustawień tych rdzeni jest po prostu taki 5, takie 5 jak to jest, jest po prostu piątka na kostce, czyli tak, o.
No. Tutaj stawiamy bloki. No okej, i po prostu activate reactor. I jak widzicie, no reaktor już nie produkuje tylko 1000 tych RF-ów per tick, tylko już 3000 i nawet więcej, tam 3,5 tysiąca. Lag. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, więc jak wam pomogłem, to napiszcie w komentarzach i możecie dać znać, czy chcielibyście więcej poradników, jak coś to z czego. Ok? To pa!